Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym Title Tuesday zmierzyli się Jan Krzysztof Duda z Miłoszem Szparem, czyli pojedynek najlepszego polskiego szachisty z bardzo groźnym na szybkim tempie gry Szparumenem. I partia rozpoczęła się od posunięcia E4, na co Duda wybrał posunięcie E6, co wydawałoby się dziwnym podejściem, no bo jednak Miłosz często gra obronę francuską, no ale nie boi się tego Janek i wchodzi właśnie we Frencha. D4 i mamy posunięcie D5, więc przechodzimy do obrony francuskiej. I teraz Miłosz wybrał posunięcie skoczek na C3, po czym Janek odpowiedział koń F6. Tutaj jak najbardziej można też wyjść gońcem, można wybić piona, no ale Duda postanowił wyjść skoczkiem na F6, po czym nastąpiło pchnięcie. No i wiadomo, ten skoczek musi gdzieś odchodzić, tu wszystkie pola zajęte, tutaj odchodzić niezbyt może, tu raczej nie chcemy, więc posunięcie skoczek D7 wydaje się być naturalne, na co nastąpiło skoczek z C na E2.
Dobra, co my tu zagramy? Może tak. A, bo gramy z JKD w ogóle, to fajnie.
Czyli widzimy, ten skoczek ładnie tu przechodzi, no ale Duda podważa centrum i gra posunięcie C5, żeby atakować słabego pionka na D4. No więc Szparu go wzmacnia, C3 ze strony Miłosza i teraz skoczek C6. Kolejny skoczek idzie do akcji i widzimy, że duży nacisk się na piona D4 szykuje. Skoczek F3 zagrał Miłosz, na co poszło posunięcie C bije D4, bicie i teraz goniec B4 z szachem. No i coś trzeba zrobić, można się zasłaniać tu gońcem jak najbardziej, ale jest też bardzo dobrym posunięciem skoczek na C3, pierwsza linia silnika, tak zagrał też Miłosz.
Okej, ja chyba zagram w ten sposób. To nie może być głupie. Chociaż w partiach z Janem Krzysztofem Dudą wiele rzeczy, które wydają się być mądre, okazują się nie być mądre.
No bo po biciu widzimy, że będzie bardzo ładny łańcuch pionowy, dlatego się tego jak najbardziej nie obawiamy. I F6 ze strony Janka. Dosyć odważne podejście, no ale ma ono też swoje minusy, bo zobaczmy, że gdyby nie było skoczka, hetman na H5 może wjechać i mogą być tutaj kłopoty, a po biciu, no zawsze gdzieś tam ta struktura pionowa Dudy będzie troszkę słabsza. Poszło bicie ze strony Miłosza, odbicie skoczkiem, no i zobaczmy, ten pioneczek z E6 może być bardzo, bardzo słaby. Goniec na D3 w partii, żeby gdzieś tam po roszadzie grozić motywami z biciem na H7, co jest typowe też w tego typu strukturach. Natomiast Janek wybrał posunięcie skoczek E4, co wydaje się być no, kontrowersyjne. Z jednej strony dobre, no bo naciskamy na skoczka, no i jeżeli, nie wiem, biały zagra na przykład roszadę, no to jest bicie, bicie, no i goniec wjeżdża, tak? I wydaje się to być bardzo dobre. No ale widzimy, że pasek nie bez powodu wskazuje mocno na białe, no bo są bardzo duże dziury przy królu, tu jest słaby pionek, a biały będzie miał bardzo ładny rozwój figur i jeżeli odpowiednio wykorzysta właśnie dynamikę, to będzie stał on tutaj dużo lepiej. Bić tego raczej nie chcemy, bo zobaczmy, że po czymś takim raz, że otwiera się duży nacisk na piona z D4, tu wisi skoczek, generalnie jest to słabe, dlatego tak w partii też nie poszło. Tutaj Miłosz faktycznie zdecydował się, że piona odda i zagrał roszadkę.
Na co Janek oczywiście wybił, poszło bicie i tu Duda nie bierze pionka, tylko postanowił zrobić roszadkę. W tej pozycji w partii poszło naturalne bardzo hetman na C2, bo widzimy, że jest bardzo duży nacisk teraz na skoczka E4 i po biciu będziemy mogli skubnąć pioneczka, co jest bardzo ciekawe. No i Duda zamiast się przed tym jakoś bronić, no i Duda ma pewien problem, bo jeżeli ten skoczek by chciał wracać, no to już jest wieża na E1 i będzie duży nacisk po linii E, więc Janek finalnie decyduje się tym skoczkiem nie odchodzić, tylko zagrał posunięcie H6, żeby w przyszłości gdzieś tam nie wisiało na H7, no ale to sprawia, że można już tego pioneczka wziąć. Poszło bicie, bicie.
Nie no, chyba wezmę tego piona, nie będziemy świrować, co?
No i tak naprawdę w tym momencie z pionem więcej stoi Miłosz, tak na czysto. No i nie bez powodu Kompek krzyczy, że to jest poza naprawdę dla białego dobra. Teraz posunięcie hetman D5 poszło w partii. No i wydaje się być naturalnym, że możemy przejść do końcówki, ale możemy też zagrać wieżą E1 i tak zagrał Miłosz, żeby wzmocnić naciski po linii E, a na bicie zawsze wejdzie kolejna figura do gry, co jest dobre. Poszło tak też w partii, bicie, bicie, no i teraz posunięcie B5. Janek widzi, że no jak coś ma zrobić, to tylko na tym skrzydle hetmańskim i będzie chciał tutaj za chwilkę atakować. Goniec A3 w partii, zobaczmy, że jeszcze ta figura nie grała, więc sensownym jest wyprowadzenie i to jeszcze stępem na wieżę. Wieża musi gdzieś odejść, więc odszedł nią Janek na F5, żeby jakoś się aktywizować, natomiast tutaj goniec na C5 ze strony Szpara. No i za chwilę może jakaś wieża z A na E1, może jakiś skoczek na E5. No Miłosz się tutaj w tej pozycji bawi za darmo, a Duda ma naprawdę spore problemy. Wieża na B8 w partii, żeby wspomagać gdzieś tam marsz tych pionów i wieża na B1, żeby temu przeciwdziałać. Wieża D5 poszło ze strony Dudy i teraz Miłosz zagrał skoczkiem na E5, co jest troszeczkę niedokładnym podejściem, nawet według silnika błędnym, no bo wymieni się dużo figur. W takiej pozycji raczej chcielibyśmy wykorzystać tą słabość u rywala, gdzieś tam te słabe pionki, że ta struktura przy królu jest gorsza, no i trzymać napięcie, a to posunięcie skoczek E5 jednak troszeczkę sprawia, że jest mniej figur na desce i nie będzie tak łatwo grać na wygraną. Poszło bicie i na to bicie oczywiście wieżą, po czym Duda zdecydował się tą wieżę chapnąć. Bicie, bicie, no i co? I mamy taką końcówkę, w której ok, no Miłosz ma piona więcej, natomiast mamy tutaj różnopolaki, więc jeżeli wymienią się wieże, no to Jankowi będzie zależało na tym właśnie, żeby te wieże powymieniać i dążyć do jakiejś pozycji remisowej. No a Miłoszowi powinno zależeć na tym, żeby podprowadzić króla do centrum, no i próbować jakoś tą pozycję wyciskać. W partii A6, żeby wzmocnić piona, C4 ze strony Miłosza, no zobaczmy, że bić nie można, no bo wieża wjeżdża i jest kompletny rozjazd.
No oczywiście widzi to <laughs> Jan Krzysztof Duda, dlatego zagrał gońcem na D7. Cały czas wzmacnia piona, teraz bicie, bicie, A3, goniec za chwilę będzie mógł wrócić, wieża atakuje gońca, no i tutaj wieża gońca broni. Goniec na C6 w partii, goniec przeszedł na placówkę na D6 i mamy bardzo ładnie, no biały jest ustawiony bardzo, bardzo dobrze, no a czarny próbuje jakoś tą pozycję zabezpieczać. Goniec na B7, czyli to, o czym przed chwilką mówiłem, że Janek będzie dążył do wymiany wież, żeby próbować ustać w tej końcówce z różnopolakami. No i co? Podszedł sobie Szparu do centrum. Ten król stoi bardzo dobrze. No i widzimy, że za chwilę będzie chciał skubnąć pionka na B5 i jechać tym pionem do pola przemiany. Ale Duda znalazł fajną kontrę G4 i zobaczmy, że na podejście królem mogą być pewne kłopoty. Tutaj trzeba policzyć nawet coś takiego, jak goniec bije na F3.
A, tylko Janek przygotował, że chyba weźmie mi to gońcem. Ciekawe w ogóle, wow. Nie kojarzyłem takiego motywu.
Bo na bicie okazuje się, że tutaj już wygrywa czarny. Mamy gońca, ale ten goniec jest bezużyteczny i na bicie, hops, pioneczek leci dalej i na cofkę gońcem dorabiamy hetmana. Dziękuję, do widzenia, czarny wygrywa. Dlatego na taką pułapkę czaił się właśnie Duda, no ale Miłosz to zauważył i on tutaj tego pioneczka wybił, poszło bicie. No i co? Podszedł tutaj gdzieś tam, żeby wygonić gońca Miłosz i wydaje mi się, że fajną próbą też było zagranie H4, żeby w przyszłości tutaj wyrabiać jakiegoś wolnego pionka i nim uciekać. No i może próbować Dudę na czas ogrywać. No ale zobaczmy, tutaj Miłosz miał jednak mniejszy czas. No i generalnie jest też no, rankingowo niżej notowanym graczem, więc stwierdził, że dobra, po prostu panowie sobie powtórzyli ruchy i zakończyła się ta rozgrywka remisem.
No ma okej, no mamy remis. Dawno w sumie przełamaliśmy jakiegoś takiego streaka z Janem, gdzie raczej dostawałem w trąbkę, także pod tym względem na pewno fajnie. Pewnie mogłem jakoś większą tą presję nałożyć, jak na to, że wyszliśmy z pionem więcej z debiutu. Natomiast wydaje mi się, że grałem dość naturalnie. Grałem po prostu jak najlepiej jak potrafię, nie?
Ale partię, myślę, możemy zaliczyć do bardzo ciekawych i udanych ogólnie dla Miłosza. Tu po debiucie widzimy, że bardzo fajnie on podszedł do tematu, grając koń na C3, pierwszą linię silnika, co daje bardzo fajną, praktyczną grę. Tu nie wisi w tym momencie, a na bicie wzmocnienie struktury. I Janek właśnie troszkę rozwalił sobie tą swoją strukturę posunięciem F6, bicie, bicie. No i tutaj ok, ciekawa próba gdzieś tam ataku i zdobycia piona, ale po roszadzie okazuje się, że nie jest to wszystko takie proste. Poszedł hetman na C2, już tutaj są jakieś prześwity, no i Duda finalnie pionka stracił. No i w tej pozycji już naprawdę to Miłosz gra na wygraną. Hetman, wieża, bicie, bicie. No i tutaj zdecydowanie można było szukać czegoś więcej. Goniec A3 jeszcze dobre, ale z praktycznego punktu widzenia, no goniec C5 też jeszcze ok.
Ten koń E5 troszeczkę może przedwcześnie. I tutaj, ok, wieża B1 jest ciekawe, ale nawet taki ruch jak skoczek H4 mówi Kompek, żeby wyganiać wieżę, albo po prostu zagrać sobie H3 i na spokojnie ograniczać tego gońca i poprawiać pozycję. Tak gdzieś można było grać, Miłosz jednak postanowił grać bardzo solidnie i też troszkę pozycję uprościć, tak poszło w partii, no ale on liczył się z tym, że może i nie wygra, ale może też i nie przegra. No i dzięki temu w partii później, ok, wieże się wymieniły, no podeszli sobie panowie jeszcze gdzieś tam, król widzimy, że białego bardziej zaawansowany, bicie, no i tu jeszcze ta pułapka, że na podejście oczywiście trzeba uważać na goniec bije F3, bo po biciu, no tutaj mógłby się Szparu zdziwić, ale to na szczęście widział, dlatego tak w partii nie poszło, no i panowie zadowolili się tym razem pokojowym wynikiem.
Dobra partia w moim wykonaniu, ale no musiałbym podjąć dużo większe ryzyko, jeżeli chciałbym ograć gracza tego kalibru.
Także cóż, taką partyjkę zawsze fajnie obejrzeć. Dziwne, że Duda wybrał przeciwko Miłoszowi właśnie obronę francuską. No i widać, troszeczkę go to pokarało, no stanął on gorzej i mógł mieć realne kłopoty. Na szczęście możliwe, że dzięki właśnie swojej renomie Szparu zdecydował się troszeczkę bardziej zachowawczo zagrać. No i partyjka zakończyła się różnopolakami, remisem, różnopolaki to zawsze te tendencje remisowe są. Także cóż, jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa.